Wpadki w telewizji na żywo są jak małe skarby internetu. Zapraszamy na naszą kolekcję najśmieszniejszych pomyłek i wpadek. Witajcie na kanale Twisted Movie. Ci psotni irlandzcy kibice utrudniali węgierskiemu reporterowi relacjonowanie wiadomości. Bezcenny moment, w którym kot chce dać do zrozumienia, że to, co robi streamerka, zawiewa nudą. Po tym, jak streamerka powiedziała, że szczególnie atrakcyjni są dla niej nieśmiali mężczyźni, jej chłopak postanowił pokazać światu, że mimo tego, co mówi dziewczyna, on jest prawdziwym samcem alfa.
I like shy eyes. I do.
I am not no shy guy.
Yeah, you were. Yes, you are.
No,
You are. Why do you think girls always want to talk to you, David?
Because I'm Because That's why.
Because you don't give them attention. Because you're shy.
Because I'm the top dog.
Girl, you are shy. I don't care what he says. He's shy. He's shy.
I'll shoot a bitch in his face. I'll cut your pussy off and I make you eat it like a piece of cake.
Temu meteorologowi zrobiono psikusa prima aprilis.
Most locations are seeing, uh, in the mountains, we've been seeing the snow. We showed a couple pictures there from Alta and around Brian Head. Now here's a wide look at it. And <laughs> oh, see, now people can't see you. <laughs> You gotta see. So I'll put this over my face so you can see someone is actually here. <laughs> Okay, so anyway.
Podczas transmisji na żywo nagle pojawił się sam Spider-Man. Reporterka postanowiła zaaranżować upadek, licząc, że ją złapie.
I am great. Um, he's apologized profusely.
Na tym nagraniu jeden z przechodniów podbiegł do reportera i uwaga, ściągnął mu spodnie na wizji.
To watch as people pro.
And to watch as people pro.
W tym programie pani zrobiła na drutach dość nietypowy kształt.
Jag tänkte att jag skulle busa lite också. Med Julia. Eh, hon är ju här imorgon, måndag. Och jag tänkte att jag skulle överraska henne lite eh, med, med de här sakerna. Med
Podczas prowadzenia wiadomości na żywo coś zaczęło nieprzyjemnie pachnieć.
Good afternoon from the seven Newsroom. I'm Jacqueline Felgate.
Ta kobieta porównuje kolegę do goryla. Później ze łzami w oczach przeprasza go, bo zdaje sobie sprawę, że popełniła ogromny błąd.
Zoo just posted.
Okay, you have to see this. This is Finn. We're about to show. Oh my goodness, take a look at him. He's a resident of the Oklahoma City Zoo. And this week, the zoo's ape caretaker took over their Instagram, and we are all loving that they did. And as you can see, Finn was fascinated.
Definitely ready for his close-up.
Kind of looks like you when you take a picture.
<laughs> It kind of does, actually, yeah.
I'm here this morning because I want to apologize, not only to my coworker, Jason, but to our entire community. I said something yesterday that was inconsiderate, it was inappropriate, and I hurt people.
A oto wiadomości z nawiedzonego domu.
To get me out of here, we need to find the key. Come on.
Where's the key? Oh, look it over here.
All right, what's going through your mind?
I don't know. I'm really, really nervous. I'm freaking out. What is coming towards us?
It's really tall. He's really tall. He's really tall.
Okay, no. Okay. Okay. No. Okay.
Siły wojskowe podczas transmisji na żywo chciały zaprezentować swój nowy model samolotu w wersji mini. Po długim zachwalaniu owego projektu doszło do prezentacji i pokazania osiągów modelu. Co jak co, ale nie jest to najlepsza reklama.
Oficialmente hoje, apesar de a estreia não ter corrido como previsto.
To było dość bliskie spotkanie z wielorybem. Ta reporterka relacjonowała olimpiadę, ale wiatr miał inne plany. Jak to się mówi, miłość nie wybiera.
That guy. I have nothing else to say. That's James.
Why, why are you letting him go? Where is he from? You got to get more info, Wendy.
Maybe.
There you go, Wendy. Go.
Gospodarze twierdzili, że Helen pokaże wszystkim swój taniec, zwany kwadratem z osią. Jednak ona poległa na brudnej podłodze, będąc w zbyt krótkiej sukience.
Ah.
E tem que... Não é isso, gente? Tem que...
Quero ver, não.
Vai pra lá!
Não, não pega, não, não pega numa posição feia, pega numa posição bonita, vai.
Tem que deitar... Tem que, tem que deitar no chão.
Ah, depende do sim.
Calcinha.
Não, pera aí, é, é, é sem gozação. Não, pera aí.
Não é isso?
Faz como você. Não, fica quieto, Carlinhos. Até aí, faz isso, ok.
Gente, só vocês estão vendo.
É o segundo, é por isso que a, a saia desce, é por causa disso.
Aí tem que levantar. É o problema. Porque é, aí você vai dançando.
Sim. Aí fica dançando com o quadril.
É, mas
Kiedy robak wylądował na twarzy reporterki Kaiso, ona zrobiła to. Dla wielu osób robaki są bardzo obrzydliwe.
Okay, one. Sporting activities start. Okay, I've got to stop clicking them. Okay, nope, not doing it. <laughs> Mm. Good, okay. Nope. Yes, please. Okay. Okay. <laughs> Ronald, okay, let's get shit done so I can get out of here.
Każdy ma swoją słabą stronę, a słabą stroną tej dziewczyny była geografia. Mianowicie nazwała Afrykę największym krajem w południowej Ameryce.
How's the school system in Arkansas?
It's awesome.
It's good. All right, let's see how let's see how good it is.
Mm-hmm. It's really good.
What is the largest country in South America?
In South America, Africa?
Dość wstydliwy moment wydarzył się, gdy jedna z piosenkarek nie zorientowała się, że zaśpiewała nie do tej strony mikrofonu. Znasz to uczucie, kiedy jesteś w stanie zrobić niemal wszystko, by osiągnąć swój cel? Ten prosiak też. Chęć wystąpienia w programie telewizyjnym była tak silna, że zwierzę postanowiło wypchnąć prezentera z kadru, by stać się gwiazdą wieczoru. Ten mężczyzna spędził masę czasu, otwierając karton mleka, żeby pokazać wszystkim, jak poprawnie to robić. Lepiej zdejmij słuchawki lub ścisz głośniki. Podziękujesz później. Ta kobieta prawie dwukrotnie zderzyła się z pojazdami podczas przejazdu przez ulicę.
Motociclista. Então o local ele é extremamente perigoso, é uma travessia arriscada, os acidentes, semanas acidentes, acidentes com muito
Streamerka znana jako Alniti została na żywo skarcona przez swojego kota za śpiewanie. Pupil najwyraźniej miał inne zdanie na temat jakości wykonywania coveru niż nasza bohaterka. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spędziliście miło czas, oglądając tę kompilację najśmieszniejszych momentów w telewizji na żywo. Zapraszamy Was do ponownego odwiedzenia naszego kanału i życzymy miłego dnia.